Nie wiem, na ile będzie dla Ciebie oczywiste, jeżeli powiem, że za zaburzoną relacją z jedzeniem najczęściej kryje się też gdzieś zaburzona relacja z ciałem, za brak akceptacji swojego ciała i tutaj właśnie sposób, w jaki widzisz swoje ciało, wpływa na to, jak jesz. No bo kurczę, żelazna logika wskazuje na to, że sposób, w jaki jemy, wpływa na to, jak wyglądamy. I tym samym, gdyby to, co jemy, ile, jak często, jak dużo nie wpływało na to, jak wyglądamy, to prawda jest taka, że prawdopodobnie większość ludzkości jadłaby sobie, wiesz, te fast foody i słodycze, bo nikt nie miałby <laughs> motywacji do tego, żeby to zmieniać, tak? Natomiast ponieważ jedzenie wpływa na sposób, w jaki wyglądamy, to chcąc wyglądać dobrze, limitujemy jedzenie, ograniczamy, wprowadzamy różnego rodzaju zasady, zmiany i tak dalej. No i wiadomo, jak to się rozkręci nie w tą stronę, co powinno, to mamy zaburzoną relację, zaburzenia odżywiania i tak dalej. Nie wiem, na ile to jest dla Ciebie jasna relacja tutaj jeden do jednego, jak to się jedno do drugiego ma, ale pomyślałam sobie, że powiem to wyraźnie, bo może komuś to nie wybrzmiewa tak, nie jest to dla kogoś tak bardzo oczywiste. Więc gdybyśmy serio czuli się dobrze ze sobą, a wiele, wiele z nas, to myślę, że byłoby dużo, dużo, dużo mniej tematów związanych z zaburzeniami odżywiania. Także to tak.